Dzień dobry, moi drodzy. Pozdrawiam Was z Ustki, która od paru dni jest kamracką stolicą, ponieważ właśnie tu na majówkę przyjechali kamraci z różnych zakątków Polski i z zagranicy. Pogoda wymarzona. Mnóstwo turystów przez te pierwsze majowe dni miało możliwość zobaczyć performance Wojtka i Marcina. To nie nasza wojna. Wiem, kochani, że z niecierpliwością czekacie na żywce, ale chłopaki od porannych godzin do późnego wieczoru spędzają na molo, aby tłumaczyć, pokazywać, rozmawiać o tym, w jakiej sytuacji znaleźliśmy i czym może to się skończyć, jeśli nie będziemy sprzeciwiać się wciągnięciu Polski w nie naszą wojnę. Wczoraj, w Dzień Flagi Narodowej, byłam, widziałam, słyszałam, jak to się odbywa i jak ludzie, turyści na to reagują. A reagują jak wszędzie. Jedni słuchają uważnie, drudzy uśmiechają się z niedowierzaniem i jeszcze inni ze zdziwieniem, jaka wojna, o czym wy mówicie. Ale nikogo to, co widzą i słyszą, nie pozostawia obojętnym. Bardzo cieszę, że wydarzenie interesuje młodzież, która chce wiedzieć, o co naprawdę w tym wszystkim chodzi. I to właśnie jest nadzieja, gdyż wojna to jest zagrożenie przede wszystkim dla nich. Kochani, majówka kamracka w Ustce będzie trwała do niedzieli. Kto blisko, kto chce i kto może wziąć w niej udział, serdecznie zapraszamy. A kto nie może, to zapraszam na relacje z miejsca na żywo. Linki w opisie. Pozdrawiam cieplutko i życzę Wam udanej majówki.
Rozmawiać o sprawach ważnych dla nas, Polaków, dla narodu polskiego, dla polskiego interesu narodowego. Te symboliczne, milczące ofiary wojny, które tutaj są, zapalone znicze pamięci żołnierzy, polskich żołnierzy poległych w nie swoich wojnach. Bardzo Wam dziękujemy, że mogliśmy ten czas spędzić z Wami, porozmawiać, podyskutować. Przede wszystkim dziękujemy za wyjątkowe słowa, bo kiedy zbieramy te razy, kiedy wysłuchujemy na swój temat najgorszych rzeczy, a podchodzicie nieznajomi tutaj i mówicie po prostu krótko: dziękujemy, jesteśmy z wami, popieramy, gratulujemy.
To my wam dziękujemy. To my wam dziękujemy.
Fajnie, że mówicie konkretnie dzięki, kamrat. Właśnie o tym mówię. To jest najpiękniejsze, co możemy od was dostać i dziękujemy za to bardzo.
Brawo, Marcin!
Wjechał człowiek w luksusowym samochodzie. Tu przez plac. Znaczy mógł. W porządku. Miał uchylone okno. Powiedział do nas: siejecie nienawiść. Powiedział to naprawdę. To był człowiek o inteligentnej twarzy, który zasobny, zamożny i w ten samochód, i w to jak wyglądał, powiedział, że my siejemy nienawiść. Owszem, siejemy nienawiść u ludzi, którzy mają inne plany wobec nas i względem nas. Siejemy nienawiść u ludzi, którzy nie mogą się zgodzić, że stajemy my, polscy narodowcy, nacjonaliści polscy, zrzeszeni w ruchu wielkim kamrackim Rodacy Kamraci i w różnych stowarzyszeniach i w partii politycznej Rodacy Kamraci, bo też taką partię mamy w swojej garści.
Tak jest.
Więc teraz sprecyzujmy, kto nas nienawidzi?
Wrogowie ojczyzny.
Na pewno nienawidzą, dzięki Marcin, na pewno nienawidzą nas wrogowie naszej ojczyzny Polski, ponieważ się bronimy. A największym sukcesem militarnym jest, kiedy wróg mówi: poddajcie się, bo zostaniecie zabici, i ci, do których jest to mówione, rzeczywiście się poddadzą, nie ma żadnych ofiar po stronie najeźdźców. Otóż powiem takie zdanie. Żyję długo na świecie. Bronimy polskiego interesu narodowego. Ten interes jest bardzo prosty w swojej idei. To znaczy, jesteśmy dłużnikami wobec pokoleń, które były przed nami i mamy obowiązki wobec pokoleń, które przyjdą po nas. Nie możemy im zostawić zgliszcz, nędzy i bezmiaru panującej głupoty, a na morzu tej głupoty panoszą się już nie tylko wrogowie Polaków, ale wrogowie ludzkości. Bo oni tam daleko, tam daleko w City of London, tam daleko w Ameryce mają plan na tę część Europy, żeby stworzyć nam tu kilkudziesięcioletnie piekło. Oni mają doświadczenia w tworzeniu tego kilkudziesięcioletniego piekła w różnych państwach. Takie piekło stworzyli w Iraku, wcześniej w Wietnamie, w Libii, w Syrii, w Afganistanie. To jest ich Gałąź gospodarki narodowej. Wojny.
Sianie wojny.
Wojny to jest ich Pax America. Nie liczymy się tutaj kompletnie, ani nasza przyszłość, ani nasza pomyślność, ani nasze szczęście. Jesteśmy zasobem ludzkim. Czyli kto? Młodzi mężczyźni i młode dziewczęta, które są w stanie nieść oporządzenie wojskowe i są w stanie ruszyć na front, żeby prognozy geopolityczne takich Friedmanów, Brzezińskich i innych skupionych w takim planie amerykańskim na nowe stulecie, Wolfowiców, Szarańskim, to są ludzie, którzy w swoich gabinetach planują, jak ma wyglądać świat, i ci, którzy stoją na przeszkodzie tego ich planu, nazywani są wrogami, antysemitami, terrorystami, faszystami,
Putinowcami. Tak.
Putinowcami, Łukaszenkowcami.
Ale oni tam, stojąc na tym zapleczu, nie mówią o ludziach. Nie mówią, że tu wyślemy 100 tysięcy Polaków, tam 200 tysięcy Ukraińców. Oni o nas mówią inaczej. Kanonenfleisch! Mięso armatnie.
Jeżeli przeczytamy książkę człowieka, który nosił polskie nazwisko Brzeziński, Plan gry, to tam jest bardzo precyzyjnie wyłożony cel tego całego zamieszania politycznego. Ma być tak. Trzeba prowadzić wojnę z Rosją, żeby Rosję na tyle osłabić, żeby osłabiona Rosja wzięła sojusz polityczny z Ameryką w wojnie przeciwko Chinom. Ta książka powstała w latach 70. I dalej pisze Brzeziński. Do wojny z Rosją, która zwiąże jej siły i osłabi, najlepiej nadają się Polacy. To pisze Brzeziński. Amerykanie bardzo się przyzwyczaili do tego hasła, ponieważ my w swojej historii z ruskimi się biliśmy nieraz. I mamy w swojej historii zwycięską wojnę z bolszewizmem sowieckim. Mówimy w skrócie z ruskimi. Oni to wiedzą.
Oni to wiedzą, bo już przetestowali takie hasło, że my Będziemy się bili do ostatniej kuli, a Polacy do ostatniej kropli krwi. Albo nie, inaczej.
Nie, pomyliłeś.
Przepraszam, do ostatniego Polaka.
Zdanie, które wypowiedział generał francuski 3 września 1939 roku brzmi: Polacy się będą bili z Niemcami do ostatniej kropli krwi, a my do ostatniego Polaka. I to hasło obowiązuje, cyniczne, zimne, bezwzględne hasło obowiązuje w sztabach generalnych amerykańskim, niemieckim, żydowskim. Zostaliśmy wyzuci z asów, z gospodarki. Zostaliśmy wyzuci z naszego majątku narodowego. Mamy jeszcze tylko ziemię i ludzi. Kiedy pozbędą się ludzi, przejmą ziemię. W takim okresie przyszło nam żyć. Ja wiem, szanowni państwo, jest piękna pogoda, jest majówka, chcemy się cieszyć życiem, mamy do tego prawo. My, nacjonaliści, narodowcy polscy, mamy tę świadomość i przyjmujemy na siebie rolę Kasandry albo wrzoda na dupie. To przez nas nie zaznacie spokoju i nie będziecie wygodnie siedzieć, bo zawsze się zjawi ktoś, kto powie prawdę i będzie mówił, to co reprezentujecie, to co mówicie, to jest życzeniowy stosunek do rzeczywistości. Będzie zawsze jakiś kamrat, jakiś narodowiec, nacjonalista polski, który stanie i wypowie politykowi polskiemu, że jest zdrajcą polskiego interesu narodowego. Dla mnie, Wojciecha Olszańskiego, zdrajcą polskiego interesu narodowego jest Donald Tusk, Jarosław Kaczyński, Lech Kaczyński, Hołownia, nie wiem jak ma na imię Hołownia, Szymon Hołownia, Kosiniak-Kamysz, jak on ma na imię?
Sikorski.
Jak on ma na imię?
Władysław
Władysław.
Kłamysz, nie, Kałysz.
I Sikorski, Radosław Sikorski.
Kamysz.
Jest jeszcze ich cała masa. Jest ich kilkaset osób w Sejmie poprzedniej kadencji, którzy podnieśli rękę, żeby wprowadzić Polskę do wojny na Ukrainie. To oni oddają bezrefleksyjnie nasze uzbrojenie, które przecież nie spadło nam z nieba, jest efektem naszej pracy i pracy naszych rodziców. To oni oddają im żywą gotówkę. Słuchajcie, obliczyliśmy, że pieniądze, które zostały oddane Ukrainie, jeśli by w sposób socjalistyczny Oddać zadłużonym Polakom, którzy mają do spłacenia kredyt mieszkaniowy, to ci Polacy ten kredyt by spłacili i staliby się właścicielami mieszkań i domów. Jako polski narodowiec pytam się, dlaczego polski rząd oddaje polskie pieniądze banderowcom na Ukrainie, a nie oddaje tych pieniędzy ciężko pracującym, rzetelnym Polakom, którzy się zadłużają na kilkadziesiąt lat tylko po to, żeby ich dzieci mogły skonsumować ich wyrzeczenia i ciężką pracę, bo oni nigdy do godów życia nie zasiędą, bo będą mieli po 60 parę lat i będą na przykład niezdolni do radowania się z życia, bo już nie będą mieli sił na tę radość. To ja się pytam, kim jest rząd, który znajduje miliardy, miliardy euro, dolarów, oddaje lekką ręką, żeby te pieniądze były utopione w błocie, w gnoju banderowskim
I we krwi.
a nie oddaje tych pieniędzy dla młodych ludzi, dla dzieci naszych, którzy będą decydować o naszym życiu. To jest rząd zdrady narodowej od 89 roku. Każdy jeden rząd od 89 roku jest rządem zdrady narodu polskiego.
Rząd, który zdradza naród polski.
Nie ma, przepraszam cię Marcin, nie ma wyjątków. I nie rzucajcie mi żadnego nazwiska. Nie ma wyjątków. To jest brutalna prawda. Dowód pierwszy z brzegu. Od 89 roku nie przybyło w Polsce nam demograficznie Polaków. Dryfujemy w dół. To znaczy co? Jest dobrobyt, bogactwo, ludzie się kochają, zakładają rodziny, rozmnażają się. Nie! Naród nam nie przyrósł, nie rozwinął się. Konsumpcja, która została nam zadana jako forma hipnozy, żebyśmy zlikwidowali potencjał swój. I my go zlikwidowaliśmy. Znaczy nie, naród zlikwidowany. Przyszliśmy tu dzisiaj, odważyliśmy się na ten protest w tym pięknym miejscu. Zakłóciliśmy wam, szanowni państwo, za co was przepraszamy, majówkę. Wiecie po co? Żeby to nie była ostatnia majówka pokojowa. Żeby przed nami nie było 10 majówek wojennych, 20 majówek wojennych, 30 majówek wojennych.
Po to odważyliśmy się zniesmaczyć niektórych Polaków, bo byli i tacy zniesmaczeni, oburzeni, zszokowani, mówiący, że siejemy nienawiść, żeby w momencie, kiedy my będziemy umierać, mam nadzieję śmiercią naturalną, nie będziemy wstydu mieć, że nam się nie chciało, że mieliśmy obiekcje, że byliśmy niewygodni. Nam się chce. Stajemy przed sądami, idziemy do więzień, kamraci nie pękają, dają świadectwo prawdzie. Za ten dzisiejszy proces zostaliśmy w mediach internetowych nazwani protest, za ten dzisiejszy protest, gdzie hasło najgorszy dzień pokoju jest lepszy od najpiękniejszego dnia wojny jest uznawane za hasło nazistowskie.